Tym razem postanowiliśmy przygotować dla Was top dziesięć najlepszych gier o zombie. Jak widać, temat jest dość trudny, gdyż produkcji o tej tematyce na rynku gier znajdziemy całą masę. Dlatego nie poczujcie się obrażeni, jeśli jedna z Waszych ulubionych gier nie znalazła się w naszym zestawieniu. Ludzkość musi stawić czoła nowemu zagrożeniu. Krwiożerczym monstrom pochodzenia ludzkiego, które tylko czekają na fałszywy ruch swych ofiar, by napoić i nakarmić się ich krwią oraz ciałem. Zadajmy sobie pytanie, która gra dotychczas najlepiej odwzorowywała realia apokalipsy zombie, przysparzając nam, graczom, wiele niejednokrotnie sprzecznych emocji. Zacznijmy więc nasze odliczanie. Plants versus. Zombies. Zdziwieni? To całkiem sympatyczna gra, która wyróżnia się swoim humorystycznym podejściem do jakże przytłaczającego tematu. Jej prostota podbiła wszystkie dostępne na rynku platformy i obecnie możemy w nią zagrać zarówno na naszych smartfonach, jak i Macach, komputerach osobistych czy innych urządzeniach elektronicznych. Sympatyczne roślinki stają więc w obronie wspólnego domostwa i dzięki swym niespotykanym zdolnościom zręcznie pozbywają się nieumarłych z naszego trawnika. Na uwagę zasługuje tu przede wszystkim różnorodność roślin i dowolność dobierania taktyki gry. Miejsce dziewiąte. dayz, jedna z pierwszych tak wciągających produkcji dotyczących zombie, która wywodzi się z moda do gry Arma dwa. Obecnie całkiem duży team pracuje nad samodzielną wersją gry, w którą już możemy pograć dzięki uwielbianemu przez tłumy Steamowemu Early Accessowi. dayz to przede wszystkim genialna gra survivalowa, bowiem naszymi przeciwnikami są nie tylko zarażone wirusem zombiaki, ale również nasze własne podstawowe potrzeby, takie jak głód czy pragnienie. Oprócz krwiożerczych monstrów przyjdzie nam się też zmierzyć z potworami najgorszej rangi, innymi graczami. Godziny czołgania się w trawie, zabijania po cichu, by w końcu móc powalić bogato wyposażonego gracza. Przy dayz nie sposób nie wspomnieć o WarZ, czyli bezczelnym klonie, który zadebiutował już kilka lat temu. Nie dość, że większość elementów rozgrywki została po prostu przekopiowana z pierwowzoru, to jeszcze gra posiadała multum bugów. Istny horror. Miejsce ósme zajmie dziś Stubbs the Zombie. Chcieliście kiedyś zobaczyć perspektywę apokalipsy zombie od drugiej strony? Stubbs the Zombie daje właśnie taką możliwość, bowiem wcielamy się w rolę wskrzeszonego do życia komiwojażera, który wkrótce ma zamienić całą populację miasta w nieumarłych obywateli. Dlaczego właśnie ta gra pojawiła się tutaj? Ano przede wszystkim możliwość gry jako zombie, ale nie tylko. Tak jak w przypadku Plants versus. Zombies, humorystyczne podejście do tematu plus retro wykonanie wypadły naprawdę nieźle. Nasza postać posiada bowiem dość komiczne umiejętności, rzucanie wnętrznościami jak granatem lub innymi członkami swego ciała, które posiadają swoje unikalne funkcje. Jeśli jeszcze nie znacie tego tytułu, to polecamy zapoznać się z nim zaraz po obejrzeniu dalszej części naszego topa.
Przejdźmy zatem do miejsca siódmego, na którym znajduje się seria Dead Rising. Pierwsza w historii gra o zombie, w której możliwe jest dokonanie zbiorowej rzezi licznych grupek żywych trupów. Widok trzecioosobowy, duże otwarte przestrzenie i bogaty arsenał broni. Takie połączenie kiedyś lubiło żyłować nasze sprzęty, ale nie ma nic bardziej odprężającego niż zbudować sobie fantastyczną broń niczym MacGyver i siec zombie na prawo i lewo. Co do fabuły, to dla wielu grała ona rolę drugoplanową, jednak w drugiej odsłonie serii było już znacznie lepiej. Wcielaliśmy się tam w rolę Chucka Greena, który za wszelką cenę chce wydostać się z Fortune City, miasta, w którym zombie wymknęły się spod kontroli. Niestety, jego córka zostaje ugryziona i Chuck musi codziennie aplikować jej zdobyte wcześniej zombreksy, czyli leki hamujące objawy choroby. Podsumowując, Capcom zaserwowało nam niezły czasoumilacz, w którym za pomocą własnoręcznie wyprodukowanych broni rozwalać będziemy liczne hordy nieumarłych. Na miejscu szóstym plasuje się Red Dead Redemption Undead Nightmare. Co prawda nie jest to samodzielny tytuł, lecz według nas najlepiej zrealizowany tematycznie dodatek do gry. Undead Nightmare pozwalał nam rozwikłać zagadkę tajemniczej zarazy, na skutek której ludzie stawali się żywymi trupami. Jako John Marston przemierzaliśmy prerię w poszukiwaniu lekarstwa, zabijając po drodze wspomniane potwory. W grze nie zabrakło również wciągających misji pobocznych, jak chociażby questy Missing Persons, w których naszym zadaniem było odnaleźć i ocalić jeszcze żywe osoby. Jeśli to według Was nie wystarcza na miejsce szóste, warto w tym miejscu wspomnieć, że dodatek wzbogacił grę o tryb multiplayer. W kilka osób mogliśmy odpierać coraz silniejsze fale zombie. To się nazywa pełen zestaw. Na miejsce piąte wskakuje Dead Space. Nekromorfy i inne zombie podobne stwory kontra dzielny astronauta. Pierwsza część zacnej trylogii zwalała z nóg swoim przerażającym klimatem. Gracz tylko czekał, aż znikąd zaatakuje go jakiś nieumarły. W trakcie rozgrywki atmosfera potrafi wywołać płacz u ludzi o słabych nerwach. Osaczenie i samotność to dwa uczucia, które z pewnością towarzyszyły nam w trakcie gry. Na całe szczęście nasz bohater posiadał całkiem niezłe kosmiczne spluwy, które z łatwością potrafiły rozczłonkować przeciwników. Jakby tego było mało, mogliśmy również chwilowo ich zamrażać oraz kontrolować grawitację. Na uwagę zasługują genialnie wyreżyserowane cutscenki oraz sekwencje, w których musieliśmy zmierzyć się z zerową grawitacją. Czwarte miejsce, czyli tuż za podium, Left four Dead. Chyba najbardziej rozpoznawalna strzelanka kooperacyjna o tematyce zombie w historii gier.
We can climb this scaffolding.
Wielu z nas poświęciło tej produkcji większość swojego życia, no choćby na przykład Maniek.
Almost there.
Ale nie ma się co dziwić, Left four Dead po prostu łączy ludzi. Nie dało się bowiem przejść poziomu, a co dopiero kampanii, bez odpowiedniego zgrania i zrozumienia w drużynie. Niestety, sama gra nie była w żaden sposób rewolucyjna. To po prostu kolejny twór od Valve, bliźniaczo podobny do Half-Life'a.
Jednak nie bez powodu produkcja ta znalazła się w naszym topie aż tak wysoko. Gra dawała nam możliwość rozgrywania meczy zombie versus ocaleni. Oczywiście obydwie strony kierowane były przez graczy. Wydaje mi się jednak, że nie ma się co rozwodzić nad tym tytułem zbyt długo, ponieważ każdy szanujący się gracz kiedyś w Left four Deada zagrał. Brązowy medal trafia więc w ręce Dead Island. Pierwsza taka produkcja polskiego studia Techland, która zyskała sławę światową. Genialny R P G w klimatach zombie, rozgrywający się na tropikalnej wyspie. Czego chcieć więcej? Twórcy zaoferowali rozbudowany system craftingu broni, którą wzbogacać można było w przeróżne dziwaczne modyfikacje. Na przykład do katany dokładaliśmy części elektryczne, dzięki którym zombiaki dostawały niezłego kopa. Lecz czym byłoby Dead Island bez kooperacji? Uwierzcie mi, że w tą produkcję najlepiej gra się z kolegami. Każdy specjalizuje się w czymś innym, posiada różne umiejętności, które rozwija w trakcie gry. No i prawie zapomniałbym tu o naszym motywie przewodnim – zombie. Nie zostały one potraktowane przez twórców po macoszemu, dlatego podziwiać mogliśmy cudownie rozczłonkowane modele, sikającą wszędzie krew oraz kilka rodzajów nieumarłych. Podsumowując, cud, miód i orzeszki. Srebro zdobywa The Walking Dead od Telltale. Wielu z Was może nie spodziewało się tej gry na tak wysokim miejscu, ale według nas jest ono w pełni zasłużone. Może i mechanika rozgrywki nie jest wybitna, może i grafika nie urzeka, ale The Walking Dead posiada to coś, czego inne gry nie mają. Emocjonalną więź między graczem a postaciami w grze. Opowiedzmy więc pokrótce, o co tu właściwie chodzi. Wcielamy się w rolę czarnoskórego przestępcy, który popełnia zbrodnię tuż przed wybuchem epidemii zombie. Na skutek szczęścia w nieszczęściu wydostaje się on na wolność i przemierza Amerykę wraz z osobami, które spotyka na swojej drodze. Gracz momentami tylko ogląda przedstawioną mu wzruszającą historię, lecz ma duży wpływ na to, jak potoczą się losy głównego bohatera. Co by nie spoilować, grając w The Walking Dead warto mieć koło siebie paczkę chusteczek oraz jakąś czekoladę na złagodzenie tych przykrych emocji. Co do pierwszego miejsca ciężko było wybrać jednoznacznego zwycięzcę tak, by uniknąć kłótni. Dlatego wspólnie z redakcją zadecydowaliśmy, że Resident Evil dwa zasiądzie na tronie. W tej klimatycznej produkcji z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego kierować mogliśmy policjantem Leonem lub reporterką Claire. Capcom zastosował ciekawy chwyt, bowiem gdy raz przejdziemy grę Leonem, później grając Claire historia nie będzie już taka sama. Decyzje, jakie podjęliśmy Leonem, wpłyną nieodwracalnie na fabułę. Resident Evil dwa to nadal survival horror w najlepszym wydaniu, jednak obdarzony większą ilością akcji. Przez wielu graczy ta właśnie odsłona jest najlepszą w historii serii. Gier o tematyce zombie na rynku znajdziemy całe multum, lecz sztuką jest wyłuskanie z tego ciągłego potoku produkcji ambitnych. Jeśli takich nie udało się wam znaleźć, to mamy nadzieję, że ten top naprowadzi was na dobrą drogę gamingu, bo warto czasem wrócić do gierek sprzed dobrych kilkunastu lat.